Siema, z tej strony Haski, a dzisiaj gramy w Amonga. Tak wam się spodoba Amonga, Among Us, to że musiałem nagrać jeszcze więcej. I dzisiaj z, mną, z moim kolegą będziemy nagrywać, tylko on musi wejść do Amonga. Tylko nie wiem, czy go będzie słyszeć, ale raczej nie. Bo coś, jak próbowaliśmy nagrać yy, Fall Guysa, to go ani trochę nie słyszałem. Nie słyszałem ani trochę, chyba dlatego, że głośność, coś takiego. No, ale musi, musicie po prostu zostawić łapkę w górę, suba, bo jak nie, to mój Huggy Wuggy przyjdzie do was i jak zajrzycie za uszy albo z, z szafkę, to wtedy yy, zobaczycie mojego Huggy'ego Wuggy'ego. Więc nie zapomnij. Nie zapomnij, gościu. A, i co napiszecie w komentarzach? Co mam nagrać? Wszystko nagram. Czego chcecie. Czy, czego do... Y, wszystko, czego tylko dotknę, zamienia się złoto, <laughs> zamienia się złoto, Midas. O, jest nasz, jest nasz, y, jest nasz gość specjalny odcinka. Kto to? Oczywiście Franek. Ładuje się trzy godziny, to wyjdziemy. Dobra, dołączaj do Among Usa. I, i pogramy, bo widzowie ostatnio zostawili dużo łapek pod Among Usem. Tylko nie wiem, czy go słychać, więc jak nie będzie go słychać, to mój, to nie mój problem, tylko odtwarzacza może go będzie słychać. Dobra, odpala, Among Usa nie odpala, to to chyba gramy sami. To Franek, ja cię wyciszę. No, grasz w Among Usa z nami? Z widzami? Już myślałem, że impostor, kurczę. O, engineer, engineer, to jest git. Nie wiem, dlaczego tak polubiliście, ale... Yy, Among Usa, ale jak polubiliście, to wrzucam, oczywiście. Tylko zrobię zadania wszystkie.
A, i standardowo dwie gry oczywiście. Wczoraj nie wiem, czy były, chyba tak. Albo nie, cztery, wczoraj były trzy, no to też dzisiaj trzy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, to było łatwe. Dobra. Kurczę, trudno się to robi na padzie. Yy, sorry, że do... Aha, sorry, że do was nie gadam, bo jestem skupiony. Aha. Aha, aż zlagowało. Aha, o mój glucio. Ale laguje aż. Nie, laguje. Impostor jest. Yy, kto to był? Biały chyba. Był impostorem. Jak laguje teraz? No a co? Nie, musimy, widzowie, musimy wyjść, bo to tak laguje ten serwer. To się nie liczy jako gra. Nie bójcie się, to się nie liczy. To zbyt mocno laguje. Aha. Co? Ale co? Ja już powiedziałem ci wszystko. A, i pamiętajcie, pobijcie wyświetlenia, to wtedy mój kolega stworzy kanał. Ej, czemu? No już yy, zrobimy ostatnią grę i już wyłączę. Jeszcze przedostatnią, bo widzowie bardzo lubią Among Usa. Jeszcze pomogę. E, już tylko zrobię odcinek. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. Już się umówiłem z Hagi Wagim, się umówiłem, umówiłem z czymś. No i yy, ten. Jak z, z, pobijecie wyświetlenia, wszystko pobijecie, nawet subskrypcję, to ja nie mogę.
No znowu manager. Dobra, idziemy do elektryka. O, dobra, to łatwe. A sorry widzowie. O, Emergency Mending. Za chwilę ci powiem, jak to się robi. A i da, nie zapomnijcie, musicie nam podesłać gry. To zagram ja i Franek, ale jakieś na P S, na P S-ie. I niepłatne albo jakieś co mam, bo macie takie coś. Macie dużo do wykorzystania. Dobra, skip. O! A i znowu wita się z wami wyluzowany z Haski Janusz. Co na, na jednym odcinku tak wymyśliłem. Na tym z wczorajszym. No, a Mongusa, co? E, ktoś był w wencie. Ktoś był w wencie, wencie, wencie. Widziałem, że ktoś chyba wyskakiwał z wenta. O, idealnie. Idealnie karta. O, i znowu Emergency Mending. Dlaczego? Y, pomogę ci po odcinku. A i tak będzie mieć ten. Yy, no, no, będzie mieć. No i co? A, no, musisz nagrać i udostępnić. Tam pisze ci udostępnij. Nie wiem.
Dobra, widzowie, ja to wam pominę, jak już będzie coś wyjaśnione. Dobra, widzowie, już jest wszystko wyjaśnione i kogoś wywalili, kto nie był impostorem w ogóle. O. Dobra, strzelam z zamkniętymi oczami normalnie. Ostatnie. Nie. Dobra, navigation. Pomogę ci potem, dobra. I shellsy i teraz tak. O nie. Chyba cię nie słyszą, nie wiem. Dobra. Mm, i, no i nie pamię- pamiętajcie, yy, jutro odcinek o, nie wiem, nie wiem o której, będzie odcinek na pewno. Dobra, wszystkie zadania. Ale od, tak odcinek od około trzynastej do szesnastej będzie odcinek. Więc no, trochę do roboty jest. Ale dwa odcinki chyba, albo nie, jeden chyba. Czy jak on wyskakiwał, to miał taką złą buźkę? Ty Stefan jak wyskakiwał, miał taką złą buźkę. O, czekaj, zobaczę ile, ile osób jest. W kafeteria, admin security, large engine. Dobra. Lecę tutaj do Medbaya. Medbay, Medbay, nikogo nie ma. O nie, spadaj, spadaj, ja idę, ja idę. Co to robisz? Nara. Tak, on miał złą buźkę. On jest zły. On jest zły. Dobra, ale on jest zły, nie? Stefan jest zły.
Dobra, widzowie, na razie robimy jedną grę, bo może jutro będzie kolejny odcinek. Uuu, Angel Protect Selectity. Czyli może jeszcze żyć chyba, nie wiem. Co, nie działa ci? A pamiętajcie, pobijcie wyświetlenia, łapki, wszystko. Będzie kolejny odcinek, z czego sobie zażyczycie. Zażyczycie. Z czego chcecie. Może jakieś gierki na telefon. Znaczy chyba w sumie nie na telefon, tylko na to. Dobra. Nie, ja daję na Sanusuny. Czekaj, widzowie chcą odcinek, no to będą mieć. Chcą. No czemu na mnie? Aha. Aha, że mnie wyrzucili. Dobra, zobaczmy. O, mój śladnik. Znowu laguje, ale to trudno. U, to jest ona, to jest... <gasps> Wiedziałem, to jest debility, to jest debility. Wiedziałem, wiedziałem. A, jak laguje. Co to? Co to było? Jakieś stuknięcie butelki, widzowie, widzowie to będą słyszeć. O, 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 nie, to jest, to jest święta, to, to jest święta, to jest, ona jest święta. Ona jest święta. No, dobra. Ach, player był. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i nara.